I hej, cześć, siemano, z strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale. I w dzisiejszym filmie mamy taki dosyć nietypowy film, ponieważ jest dosyć specyficzny, ponieważ no mamy zresztą, jak widać na ekranie, wojsko kropka p l, jest to jeden z moich widzów tego, tego i oto kanału, lecz postanowiłem dzisiaj zrobić inny film, jest to reakcja na temat jego filmu. Dostałem małe zezwolenie od naszego wojska, jak ktoś nie wie, to to jest wojsko, jest to bardzo mądry gość, bardzo fajny gość, bardzo naprawdę zajebisty gość, ponieważ jak widzicie jego content jest oczywiście Call of Duty, tak jak mówię, tylko oczywiście w jego przypadku wygląda to inaczej, ponieważ ma oczywiście czasem filmy z starszych Call of Duty typu Call of Duty World War dwa, czy Battlefieldy, wszelkie właśnie informacje na temat military. Gość jest naprawdę mądry, zawsze mi pomaga, czy to wiadomo, znaleźć jakąś broń i tak dalej, nazwę tej broni i tak dalej, zawsze gość jest naprawdę mądry i naprawdę polecam zasubskrybowanie, po-, polecam obczajenie tego kanału, ponieważ ma dziewięćdziesiąt dziewięć subskrypcji, co oznacza, że brak mu tylko jednego suba do stu, nie wiem, czy będzie robił jakiś specjal, czy nie, lecz gość jest naprawdę bardzo fajny, bo jakby, czy to nawet dla beki, czy dla fanów, naprawdę obczajcie, ponieważ jest zajebisty kanał, czy nawet jeśli byście chcieli czegoś się dowiedzieć i tak dalej, yy, nawet, nawet jeśli szuk-, szukacie jakiejś inspiracji, ten gość jest naprawdę zajebisty, także bez względnego przedłużania, ja stopuję muzyczkę, jak już mówiłem, kanał jest tutaj ogromny, a dzisiaj będziemy reagować do jego filmu, który się nazywa, tytuł jest to Tłumaczenie jest super, jak widzicie po jego twarzy już można wiedzieć, co to, co tu będzie grane, także tak, tak, tłumaczenie jest super, trwa dwanaście minut, także ja postanowiłem do tej, e, tego, do tego filmu za, zrobić reakcję, lecz jak już mówiłem, po-, y, zostawiam link w opisie, tam możecie sobie obczaić ten kanał lub po prostu w, w YouTubach wpiszcie wojsko kropka p l dziewięćdziesiąt cztery, więc tak, tak, to jest jego kanał, naprawdę jest zajebisty kanał i mimo, że jest tak mały, jest, jest tak dobry, to jest właśnie dziwne, jak to się dzieje, nie, że takie kanały właśnie są, y, jakby, jakby wie-, wiecie o co chodzi, nie są tak zbytnio promowane i tak dalej, także dobra, to tłumaczenie jest super, a więc ja się zamykam, będę oczywiście to w miarę tutaj w miarę pos-, y, <laughs> reagował i tak dalej, lecz skupmy się na jego filmie, także przechodzimy.
Cześć, witam Was w takim krótkim materiale pogadankowym odnośnie pewnej,
Cześć, cześć, siema. No krótkim dwanaście minut, no jakby spoko, nie? W sensie dziesięć minut to jest okej, spoko, nie? W sensie ponad dziesięć minut mniej niż piętnaście, to jest taki optymalny czas, nie? Ale dobra.
e, pewnej rzeczy. Poczekajcie moment.
O, widzę pieska ma.
Dobra, jestem, już musiałem psa wypuścić.
Okej.
E, słuchajcie.
Co tam?
A drugi pies przyszedł tutaj, jest, właśnie przed chwilą przyszedł do, do mnie, bo spał.
Drugi pieseł? Okej.
Chciałem go wypuścić, nie chcę, nie chciał iść. E, słuchajcie, taki krótki materiał, słuchajcie. E, kupiłem sobie e, coś takiego.
Co tam? O, popcorn.
Kupiłem sobie coś takiego, żeby sprawdzić, co to w ogóle jest.
Popcorn sweet.
No to jest, słuchajcie, to, to jest popcorn, tak? I w takim ten mamy e, kilka takich e, torebeczek, chyba bodajże e, z trzy albo cztery.
No, jak zresztą widać. Mhm. Trzy? Trzy, cztery? No.
No w tej chwili chyba nawet, chyba są tego cztery sztuki, jeśli się nie mylę.
No takie są w Lidlu chyba, tak mi się wydaje. No.
Ale tutaj nie ma nic podane, ile tych sztuk jest.
Chyba z Lidla, nie jestem pewien, bo nie ma, nie, nie ma odznaczenia. Widziałem chyba, nie mam pojęcia.
Mm, tak. Chociaż nie, nie, przepraszam. trzy razy sto gram, no to okej, są, są podane.
Trzy, trzy, trzysta gram.
Yy, I słuchajcie, sprawdziłem, chciałem zobaczyć, gdzie e, tu e, ile minut potrzeba, żeby to zrobić. Oczywiście e, jest zrobione jak dla debila, dla totalnego idioty. Tu mam przecież e,
Dużym napisem. Gotowe w ciągu jedn, od jednych do, do, do czterech minut. Czyli ty, tyle to się robi, wiecie, ty, ten popcorn.
napisane, że jest to od jednej do czterech minut, minut, ewentualnie tutaj też
Dużymi napisami. Rysunki są, widzę. No tak, wkładasz do mikrofali, zamykasz, bum, wyciągasz, gotowe.
na obrazku.
Jak to zwykły standardowy sklepowy popcorn, co nie?
Ale okej, spoko, mo- można tego nie zauważyć, nie zauważyć.
Spoko. Jak dla debila.
Ale
No jak niektórzy, wiadomo, nawet takich dużych napisów nie zauważą, bo po prostu, nie wiem, nie wiem, są ślepi i głupi, <laughs> ale...
dlaczego zrobiłem ten film? Słuchajcie, najciekawsze jest tłumaczenie.
Tłumaczenie.
Mamy tutaj po
Pamiętajcie, że tytuł tego filmu jest tłumaczenie, jest super, więc no.
francusku, e, niemiecku,
Okej, spoko. Francuski jest nie bardzo, ale niemiecki okej.
chuj wie jeszcze jakim języku, nie wiem, jeśli ktoś rozpoznaje tą oto tu flagę, to bardzo proszę, może napisać mi w komentarzu, bo ja tutaj nie rozpoznaję flagi tego państwa.
Co? Co to jest? Eee, Holandia, Holandia. I tak, Holandia, Holandia to jest.
No i oczywiście po polsku.
Ale nie, nie każdy zna, nie? Każdy jakby też czasem, what the hell, i co to jest za flaga, nie? A jednak no, no to jest Holandia.
Tłumaczenie zajebiste, dlatego chciałem wam przeczytać. Słuchajcie, mikrofalówka, popcorn słodki.
<laughs> Co? Super tłumaczenie. Mikrofalówka, popcorn słodki. E, że co?
No kurwa. Składniki: kukurydza pękająca, częściowo utwardzony palmowy stodzik.
Pękająca? Co? Palmowy stodzik?
Co to kurwa jest stodzik?
<laughs>
Stodzik?
Stodzik?
Chyba słodzik kurwa mać. Chuj tam, cukrów.
Chu- <laughs> Chuj tam, cukrów. Stodzik? No, słodzik bardziej powiedział. Co to jest? Nie ma takiego słowa stodzik, nie? W sensie, <laughs> może być stolec. <laughs> Ale what? Słodzik prędzej.
Składniki cukrów.
Cukrów.
Ale jakich cukrów? Kurwa, o co kaman? Wy ty...
C- cukrów?
No, nie kłamię was. Możecie se
<laughs> Piszę dużymi napisami mikrofalówka, popcorn słodki. <laughs> Poproszę mikrofalówka, popcorn słodki.
Wyobrażacie sobie to? Przygotowanie. Zdjąć plastikowe opakowanie, umieścić trochę rozmazane. Torebkę w środku mikrofonu. Aha. Aha. Składnik kukurydza. Częściowo utwardzany palmowy, siedemnaście procent stodzik. <laughs> Stodzik. Cukrów. <laughs> Jest, jest po prostu cukrów napisane. Cukrów. Okej.
Przeczytać. Tutaj macie składniki i, ma, i nagle tu w tym miejscu macie cukrów. Kurwa. Jakich cukrów? O chuj chodzi.
Okay. Z buraków cukrowych.
I teraz, teraz najlepsze. Przygotowanie.
<laughs> Przygotowanie.
Zdjąć plastikową pakowania.
E, e, zdjąć plastikowe pakowanie. Okej.
Umieścić torebkę w środku mikrofali zgodnie z instrukcją na worku.
Instrukcja na worku.
Okej, drugie zdanie.
No co, no, wsadzasz popcorn do mikrofali i trzy, trzy minuty, cztery i gotowe, nie?
Poprawne.
Wyciągasz.
Dalej. Włóż opakowanie do mikrofali. Spoko.
Opako- opakowanie? Woj- wojsko, dobrze przeczytać? Opakowanie? Włóż opakowanie do... Nie, znaczy opakowanie tej, tej siatka, nie?
Czas przygotowania zależy od mikrofali od jeden do czterech minut.
<laughs> Co?
Zaraz, kurwa, co?
<laughs> Czekaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz jak to przeczytam, co?
Włóż opakowanie do mikrofali. Spoko. Czas przygotowania zależy od mikrofali
Czas przygotowania zależy od mikrofali?
od jeden do czterech minut.
Że co kurwa? Czas, czas przygotowania zależy od mikrofali jeden cztery minut. Czyli co, jak mam jakąś taką chujową mikrofalę, to tak zbytnio, nie wiem, jak mam taką tańszą mikrofalę, to to będzie trwało dłużej, a jak mam taką lepszą, tam, nie wiem, za sześć stów czy coś, no to to będzie trwało jednak, no te trzy cztery minuty, tak? Tak, o, o co chodzi? Nie wiem. <laughs> Co?
Zaraz, kurwa, co? Umieść... Co? Czas przygotowania zależy od mikrofali od jeden do czterech minut?
Kto to tłumaczył?
Nie rozumiem. Jeżeli jeden dwie sekund popcorn nie oddaje głosu, jest już gotowy.
Co? Jeżeli jeden dwie sekund popcorn nie oddaje głosu, jest gotowy. Czyli co? Wkładacie popcorn, okej, wyjmujecie z opakowania, otwieracie mikrofalę, wkładacie popcorn, zamykacie, włączacie. Jeżeli nie, nie wydał głosu w ciągu jednej a dwóch sekund, jest gotowy, tak? Czyli po dwóch sekundach wyciągamy, bo nie wyda głosu, nie? Chyba, że... What? What? A tam pisało trzy cztery minuty.
Czyli co?
Co?
Czyli jeśli po minucie popcorn nie oddaje głosu, jest gotowy, rozumiem, tak?
Tam pisało sekund, a znaczy mówię sekund, a...
No bo wiecie, w, jak automatycznie wkłada się taką torebusię do mikrofali, daje i mija jedna, dwie sekundy, to znaczy, że popcorn jest już gotowy.
No tak. No bo nie oddaję głosu od razu, nie?
Na to by wyglądało, na to by wychodziło.
Fajny popcorn.
Ale chuj tam, czytajmy dalej.
Chuj tam.
E, uwaga! Produkt jest gorący. Złap opakowanie za górne rogi i wyjmij go z mikrofali. Okej.
Produkt jest gorący, no to wiadomo. Znaczy...
Uwaga! Otwiera opakowanie bardzo ostrożnie, ponieważ produkt jest bardzo gorący.
Otwiera, otwiera opakowanie ostrożnie.
Powinno być kurwa otwieraj, a nie otwiera opakowanie.
<laughs> No właśnie.
No ja pierdolę. Jak można spierdolić tłumaczenie?
<laughs> No mo można, można, na wiele sposobów.
No, chociaż nie.
Tłumacz Google przede wszystkim to, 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 to tłumacz Google przede wszystkim mi psuje te tłumaczenie, gdy ja tutaj wam podaję to w formie polskiej, czy jakieś filmy z Call of Duty, czy z, właśnie z angielskiego na polski, jest naprawdę, jest, jest masakra.
Jak można spierdolić tłumaczenie?
Ja chyba zostanę tłumaczem, nie?
No, chociaż nie, wiecie co? Tłumaczenie można spierdolić na wiele sposobów. Yy, dalej. Smacznego.
Nie to, że tłumaczenie jest też trudne, tylko że chodzi o to, że język polski jest trudny do przemat-, że jakby do przetłumaczenia, w sensie z, z innych języków na nasz język, nie? I to zazwyczaj takie wychodzi masło maślane, więc no.
Przygotowanie popcornu przez dzieci zawsze pod okiem dorosłych. Okej.
No.
Pozostaw popcorn w mikrofali podczas jego przygotowania. Okej. Właściwe
Przecież to ma sens, nie? Zostaw popcorn podczas przygotowania. Przecież co, mam otworzyć mikrofany i mikrofalę i wy wyjąć, gdy, gdy się przygotowuje, jakby po co, nie? No to jakby to jest oczywiste, nie wiem. No, no, no. Chyba to jest napisane dla debili. Zostaw popcorn podczas przygotowania, no chyba wiadomo, nie? <laughs>
użycie przez mikrofalę.
Co?
Ż- kurwa, co?
Nie, nie słyszałem.
Właściwe użycie przez mikrofalę?
Właściwe użycie.
Kurwa, o chuj chodzi?
Co?
Właściwe użycie przez mikrofalę? Czyli co? Czyli, że mikrofale mogą zostać nieużyte zgodnie z ich przeznaczeniem?
No, w, w, w sumie tak, no bo nie, na przykład, mikro, na przykład moja mikrofala mam, nie wiem, tryb rozmrażania, to tamto, nie, więc, więc jak zużyjesz inaczej, no to wiadomo, nie? W sensie jakbyś chciał, nie wiem, taki popcorn włożyć i albo za dużo temperatury dać, czy coś, czy po prostu właśnie na długi czas, wiadomo, nastawić, czy po prostu włączyć rozmrażanie, no to będzie niestety użyta niewłaściwie, co nie? Więc chyba ma sens trochę. Co nie, wojsko?
No ja tak to rozumiem. Dalej. Użycie czystej mikrofali. Czyli co? Jeśli moja
<laughs> Napisali użycie czystej mikrofali.
mikrofala jest brudna.
Co?
Użycie czystej mikrofali. Czyli co? Jeśli moja mikrofala jest brudna, moje mikrofale są brudne,
<laughs> Moje mikrofale są brudne. <laughs> Nie mogę, nie mogę.
to kurwa popcorn się nie zrobi. No
A, spoko, czyli gdy, gdy, gdy nasza mikrofala jest brudna, no to popcorn się nie zrobi, bo jest po prostu zbyt brudno i, i się spierdoli, nie? Okej.
<laughs> tak można to zrozumieć. I opakowanie nie może dotykać
Okay. O nie, to nie kupuję, to, to nie kupuję wojsko, to, to, to nie kupuję tego popcornu, bo moja, moja ten, moja mikrofala jest ujebana ostatnio od sera, więc no nie. Nie, popcornu niestety nie zrobię w niej, bo jest zbyt brudna, sorry.
żadnej strony środka mikrofali.
Co?
No kurwa, no sorry, ale mikrofalówki czasem są takie. Czekaj, czekaj, co?
Co napisał?
Mikrofali. Ale opakowanie nie może dotykać z żadnej strony środka mikrofali. No kurwa.
<laughs> Co? Opakowanie nie może dotykać środka żadnych... What? Środka? Przecież na środku nie ma ścianek, ścianki są po bokach, a nie na... What?
Mikrofale same w sobie przenikają przez obiekty. Albo się od nich odbijają w zależności yy, od ich częstotliwo-, yy, częstotliwości, w zależności od tego, yy, jakie to są też mikrofale.
No.
No kurwa. Natomiast mikrofala, mikrofalówka, może tu im chodziło o mikrofalówkę.
A, a jest różnica? W sensie ja mam mikrofalę, nie? Więc ten... Mikrofalówka moim zdaniem, znaczy, to ja tak przynajmniej myślę, nie? Mogę być w błędzie czy coś, ale to jest takie zdrobnienie, co nie? Tak?
Nie wiem, kurwa. Nie mam pojęcia. To jest naprawdę, kurwa, to są takie kwiatki tutaj poje-, porobione, kurwa, no,
<laughs> Kwiatki porobione, pojebane.
mikrofalówka, popcorn słodki. No ja pierdolę.
To najlepsze, ty. Mikrofalówka, popcorn słodki, cukry.
Chyba powinno być napisane popcorn słodki z mikrofalówki. Zdecydowanie lepiej. Albo składniki.
No ja.
Kukurydza pękająca, częściowo utwardzony palmowy chuj wie co, stodzik i cukrów. No kurwa.
<laughs> Stodzik cukrów, tam nic nie ma, cukier.
A jak można, jak można zjebać skład? Jak można spierdolić
Jakby skład jest po pierwsze prosty, bo nie ma tam zdań powiedzmy zbytnio, tylko są, znaczy sposób przygotowania ma zdania, ale skład nie ma ich, bo to są po prostu same wyrazy, co nie? Więc ja nie wiem, jak to mogli oni zjebać te tłumaczenie.
tłumaczenie składu?
Nie wiem, jakiś Andrzej chciał, wiadomo, wypuścić, nie wiem, swój popcorn do Polski, to tamto, no przetłumaczmy tam, tam byle jak, nie, bo to, to Polska, nie, to tam byle jak. No i tak, tak to wyszło.
Częściowo utwardzony palmowy, ale co palmowy? Ogórek? Kokos, kurwa? Pa-
<coughs> Aż, aż kurde. Brak mi powietrza, nie. Znaczy no, palmowy to ogórek nie bardzo, ale kokos już bardziej, bo palmy są jakby w dziczy. No i mamy do tego przecież y, kokosy, więc to już tak bardziej, nie? <laughs> Kokos palmowy.
Palmowy, co palmowy? Chuj wie co. Stodzik. Co to kurwa jest stodzik? I cukrów.
<laughs> Co to jest stodzik?
Kurwa, jakich cukrów?
Czyli wnioski, a raczej pytania, które, na, na które nigdy nie znajdziemy odpowiedzi, o, o ile wy znacie je w komentarzach, z czego dawać je. Co to jest stodzik? Jaki palmowy? Co tam jeszcze było? I, i jakich cukrów, nie? Jakich cukrów? To są nasze bardzo ważne trzy pytania, nie? Jakby co, nie?
Nie wiem, kurwa, roślinnych? Zwierzęcych, kurwa?
Z buraków cukrowych.
Nie ma tu napisane jakich cukrów. No chuj się z tego opakowania dowiesz. Ale rozumiem, że to kurwa jest amerykański, więc oni tam za bardzo nie potrafią szprechać, a tym bardziej translatortować kurwa ze swoich English Americanish na nasz Polish y, Sprechen.
Amerykański.
Bo to u
Sprechen translaten. It's so hard to translate from English to Polish because they are fucking dumb. <laughs> Okej.
nich oczywiście jest zbyt harden y, do y, making.
Harden. <laughs> to, to make it.
No kurwa,
No to, to exactly, exactly, wojsko.
tak to wygląda. Ja pierdolę.
To do it.
Ja pierdolę. No opa- otwiera opakowanie bardzo ostrożnie. Chyba powi- kurwa powiedziałem wcześniej. Otwieraj opakowanie bardzo ostrożnie. A
Otwiera, <laughs> ot, otwiera opakowanie ostrożnie, po prostu otwieraj, nie? Otwieraj opakowanie. Ale ogólnie po, po co taki jest opis? W sensie otwieraj opakowanie ostrożnie, co? Jakby ono jest, nie wiem, ostre, w sensie, nie wiem, te, ten karton jest ostry, że jak otwierasz szybko, nieostrożnie możesz się skaleczyć. No w sumie można się skaleczyć. Ja na przykład kiedyś się skaleczyłem kartką. Tak głupie, to nie? Można w to nie uwierzyć, ale że da się, jak tak się, powiedzmy, szybko palcem przejdzie po tej kartce bokiem, no to, to jednak da się, ale no. <laughs> Co? Po co komu taki opis?
nie otwiera opakowanie. Kurwa, otwiera opakowanie bardzo ostrożnie. Jakie kurwa opakowanie?
No właśnie.
Jakie kurwa otwiera? Od masła?
<laughs>
No tak to rozumiem, kurwa.
Od was.
Bo to nie jest kurwa konkretnie napisane. Otwieraj. Otwiera opakowanie bardzo ostrożnie. Można od, od, bardzo ostrożnie otwierać wiele opakowań, ale kurwa nie ma tutaj podanych jakich kurwa, gdyby było otwieraj. Otwieraj ostrożnie torebkę, to kurwa okej, otwieraj ostrożnie. Kurwa, otworzyłem ostrożnie, rozjebałem dziurę wielką. No, kurwa, otwier otwieraj ostrożnie, kurwa.
Rozjebałem dużo.
Rozjebałem ją na, kaw na, na, na kawałeczki, kurwa.
O kurwa, jaki content dobry.
Chuj, coś tam, coś tam kurwa będę przejmował, proszę
Ro rozjebałem na kawałeczki, otworzyłem nieostrożnie. No jak ja widzę, ro rozjebał, wszystko jest rozerwane.
bardzo, rozjebane, nie? Znaczy się, to co, to, co jest tutaj, powinno być przy, tutaj przy
Mm. Mm. To, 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 co na dole powinno być tu na górze. Jakby super glue tak mocno skleiło, że jak ro ro roztwierało <laughs> nieostrożnie, to się rozjebało. Otwieraj, jest pakowanie ostrożnie.
tym, nie? Ale oczywiście ja, profesjonalny Polak, musiałem rozjebać, bo jak żeby inaczej?
Bo nieostrożnie otworzył.
Gdyby tak nie było, to przecież by kurwa było źle! Rozjebany kurwa! Ale nie!
Popcorn.
Lepiej spierdolić tłumaczenie i kurwa niech ludzie się domyślą. W dodatku jeszcze ten numer seryjny osiem siedem jeden. No to ewidentnie kurwa Ameryka.
osiem, siedem, jeden.
To ewidentnie Ameryka. Po, po czym to sądzasz? Jakby to było dziewięć jeden jeden, nie? Czy coś w tym stylu, spoko, nie? Ale osiem siedem jeden? Eee, <laughs> no to kurwa Ameryka, co?
Widać, kurwa, oni tam nie potrafią.
O.
A wiecie co? Ty, a przeczytajmy jeszcze wartość odżywcza.
Oni tam nie potrafią. A to się odżywcza?
Ener- Okej. Wartość energetyczna, tłuszcz, w tym kwasy tłuszczowe nasycone, węglowodany, w tym cukry, błonnik, sól, co?
O, to chyba w Polsce tłumaczyli. Znaczy tłumaczyli, te, no.
Referencyjna wartość spożycia dla przeciętnej osoby dorosłej, tyryry, tyryry, tyryry.
No to chyba w miarę ogarnęli tłumaczenie. To im się udało, wow.
Tu mamy co? Na,
To im się, widzę, udało tłumaczenie.
na sto gram, na porcję, codzienne zapotrzebowanie. Co kurwa? <laughs> Co?
Co?
Ej, ja wiecie, ja rozumiem, że pisownia polskiego i ogólnie język polski to jeden z najtrudniejszych języków świata, no ale kurwa.
No jo.
Codzienne zapotrzebowanie?
Zapod... <laughs> Zapotrzebowanie.
Co to kurwa znaczy? Zapod... Zapotrzebowanie. Kurwa, nie żartuję.
Co?
Naprawdę, czekajcie.
Pokaż, się sfokusuję.
To jest gdzieś tutaj.
Nic nie widać.
Przy tym jest coś takiego jak e, codzienne zapod, zapotrzebowanie.
Eee, a jest, zapotrzebowanie.
Chyba gdzieś tu. Nie wiem, czy to widać, kurwa.
Ty no je.
Fokusuj się albo się nie sfokusuj.
Widać, no nie widać.
O, tak powinno być.
Teraz widać.
Codzienne zapotrzebowanie.
Zapotrzebowanie. <laughs>
Ja pierdolę, zapotrzebowanie. Kurwa, nowe słowa. Nie wiem, jak oni to tłumaczyli, ale na pewno nie byli ludźmi.
Jakby zdania, że się nie kleją, że tam ten, nie? Otwórz, otwórz, otwórz paczkę wolno, czy tam, że to źle jest tłumaczone, w sensie yy, czasowniki się mieszają z tym, nie? To spoko, nie? Z, z rzeczownikami i tak dalej, ale tutaj, że te wyrazy po prostu są źle, dosłownie, no nie wiem, ktoś jakby wyjadł te wyrazy, nie? Zapotrzebowanie. Jakby nie ma yy, p, za, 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 pod, masakra. Ja nie wiem, jak to mogę spierdolić.
Na pewno, kurwa, nie zaprosili, kurwa, Polaków, żeby przetłumaczyli. Bo o ile czasem w grach, w filmach, okej, zdarzają się niewielkie błędy, tak kurwa tu, no tu nie wiadomo o co chodzi.
Po co? Więcej kosztów, tak mi.
Tu chyba pisał jakiś zjeb,
<laughs> Pisał jakiś zjeb. Wyobraźcie sobie, że cała gra lub film zdubbingowany, zdubbingowany, no. No nie wiem, macie tu, o, macie napisy, nie? Macie napisy w filmie. W sensie macie film po angielsku, macie napisy polskie i te napisy są tak gównianie przetłumaczone, bo, bo ktoś źle to przetłumaczył, nie? Jakby ktoś, kto nie ogarnia polskiego. To masakra, nie? Masakra. By, jakbyś tego, byś nie zrozumiał filmu czytając te napisy lub po prostu grając w grę czy coś, nie? Masakra.
kurwa, który pracuje w jakiejś firmie ochroniarskiej i stwierdzili, jak chcesz sobie dorobić, to przetłumacz to na polskie. On stwierdzi, a chuj, dobra, przetłumaczę sobie.
<laughs> Jakiś gość, który pracuje w firmie ochroniarskiej. No dobra, dorobię sobie dwa baksy tam, nie? Przetłumaczę.
I kurwa wychodzą takie kwiatuszki, kurwa. Takie sweetuśki, kurwa.
Kwiatuszki.
Ja pierdolę, nie wiem, jak można spie...
Ja, ja nie wiem.
Nie rozumiem, jak można spierdolić tłumaczenie takich kurwa opakowań.
Popcorn.
Naprawdę.
To było mikrofala.
Ale ewidentnie można. Bo chyba trzeba być zjebem, żeby spierdolić coś takiego prostego. To tyle. Takie kurwa kwiatki czasem ludzie znajdują.
O Boże.
A, właśnie, tego nie, nie powiedziałem.
Czego?
Kurwa kupione w Lidlu. Tak więc, no.
No, w Lidlu. No, mówiłem na początku. No. No, jakby jeśli chodzi o Lidl, to tam oni wszystko zwożą większość z Niemiec i w ogóle, nie?
To tyle.
Naj, naj, jakby z najbliższego kraju, nie? Większego, więc... Okej, to, to jest wojsko i to jest, to jest tłumaczenie jest super, więc tak, jak widzicie, tłumaczenie jest super, tłumaczenie jest zajebiste, nawet, nawet ja mam czasem z tym problemy, ponieważ to, to, jest, to jest masakra, nie? Ale taki błąd za błędem jest, jest masakrycznie niedopuszczalny, także obczajcie kanał Wojsko, naprawdę polecam wszystkim. Nie wiem, nie oglądacie koda, nie interesuje was to, czy co tamto. Obczajenie jest warto, jak was, oczywiście jak polubicie content, czy to jakiś humorystyczny, nawet śmieszny dla beki, czy to właśnie jakiś poważny, pewnie jeszcze Battlefield, Call of Duty, wszystko. Takie asesyny, bardzo fajne gry, gamingowy kanał. Przede wszystkim mm, gość ma powiedzmy, e, no, gość jest naprawdę ogarnięty. Jeśli macie jakieś do niego pytania, zawsze możecie spytać się jakiekolwiek rzeczy na temat militari i tak dalej. Gość jest naprawdę, mówiłem już to sto razy, bardzo dobry. I zróbcie mu niespodziankę, ponieważ brakuje mu sto, brakuje mu jednego do stu, jedną, jednej subskrypcji, więc no, nie wiem, czy będzie robił jakiś specjal czy coś, ale dobra, to jest ten cały film już przeciągnięty, także ja wam bardzo dziękuję za przybycie, za oglądanie. Napiszcie, czy byście chcieli więcej takich reakcji, czy to może nawet przyszłościowych z kamerką i tak dalej, ale to wiadomo, jak się już bardziej kanał rozwinie, ponieważ progres nie może stać w miejscu, ponieważ gdy stoisz w miejscu, no to tak naprawdę cofasz się, ponieważ wszystko idzie inne do przodu, także dziękuję dzisiaj za przybycie na mój kanał, na mój film i no i co, do usłyszenia w kolejnych. Oczywiście dzisiejszy film był taki, powiedzmy, czysty, bez ucinania, bez niczego, także sorry za to, ale dobra, do usłyszenia, miłego dnia, na razie, Makler out.